Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i polajkowania naszego profilu na Facebooku. Dzień dobry, witajcie w Energy Gaz Polska. Dzisiaj mamy dla Was samochód pod tytułem Jeep Wrangler, w którym wymienialiśmy reduktor BRC Genius Max. W tym aucie jest zainstalowana instalacja BRC Second 32. Reduktor trzeba było wymienić z powodu następującego, gdyż membrana w reduktorze pękła i przez noc reduktor podawał pod ciśnieniem ciśnienie, czy podawał gaz, który znajdował się w komorze silnika do kolektora dolotowego, co uniemożliwiało uruchomienie samochodu. Najczęściej tą przyczyną usterki może być nasz kochany polski gaz, który no nie obchodzi się za dobrze z tymi membranami, aczkolwiek najczęściej wymieniamy z tytułu zużycia się po prostu ze starości te reduktory. Nie jest to skomplikowana operacja, aczkolwiek czasami zdarzają się dziwne przypadki. Najczęściej trzeba pamiętać o tym, żeby samochód zostawić na cały dzień, żeby mógł wystygnąć, bo sama robota to nie jest dużo, że tak powiem, roboty, tylko musi ten samochód wystygnąć, żebyśmy mogli się do niego dostać, nie poparzyć się. Jak dbać o instalację? Po pierwsze, pilnować wymiany filtrów, co jest najważniejsze, i przede wszystkim jeździć tym samochodem. Jak stoi ten samochód, po prostu to niszczeje, tak? Syf, który mamy w naszym polskim gazie, zapieka się i niszczy nam wszystko po kolei. Dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i polajkowania naszego profilu na Facebooku.